Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Samsung A piętnaście jesteśmy w stanie zmienić tapetę, także zapraszam do oglądania. Aby zmienić tapetę na naszym telefonie, przechodzimy do ustawień. Następnie wchodzimy w tapetę i styl. Jak widzicie, mamy tutaj zmień tapetę, zmień tapety. Wybieramy sobie tapetę, jaką chcemy sobie dodać. Także wybieramy sobie tapetę, możemy sobie wybrać z naszej galerii, bądź co bądź możemy sobie wybrać takie customowe od razu od Samsunga. Dajemy gotowe, wychodzimy, oj przepraszam, wracamy tam jeszcze na chwilę, dajemy dalej, dajemy tak, dajemy gotowe w prawym górnym rogu. Wychodzimy, jak widzicie, tapeta zmieniła się. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!